No właśnie, Damian wspomniał o urodzinach. Kobiecie, kobiecie się jakby tak urodzin nie przypomina.
Ale jesteśmy w tym samym wieku.
Ale Ania lubi świętować. Dużo tych urodzin było. Czy jakieś postanowienia z okazji tych trzydziestych piątych urodzin masz, czy w ogóle postanowień nie robisz?
Słuchaj, ja mam zawsze postanowienia. Jak do, dobrze mnie znasz, Paulina, to wiesz o tym, że mam swoje różne postanowienia, cele, a że jest wrzesień, to się oczywiście dużo u mnie dzieje i dlatego też przyjechałam do Polski, do pracy na kilka dni, żeby poprowadzić pewne projekty.
Mhm.
No właśnie, przyjechałaś na, na kilka dni, ale wrzesień to też czas dla każdego rodzica, kiedy zaczynają się nowe obowiązki. My jesteśmy trochę niewolnikami systemu edukacji naszych dzieci, bo jak tutaj wszyscy siedzimy, wysłaliśmy dzieci do szkoły i nagle ten wrzesień staje się po prostu jakimś miesiącem, że brakuje doby. I ty chyba z dziewczynkami zostałaś y, też w Barcelonie, prawda?
Zdecydowanie tak. Powiem, moja Klarcia zaczęła teraz w szkole British School Year, Year two, do drugiej klasy. I właśnie doszło do mnie, że to już nie jest ten czas, kiedy planuję tylko kalendarz pod mojego męża, ale już teraz planujemy kalendarz pod naszą córkę, która szkoły opuszczać nie może. Więc też z tego względu jestem zdecydowanie rzadziej w Warszawie, plus zajęcia dodatkowe, jeszcze Klara zaczęła gimnastykę. E, także zobaczymy, jak to będzie. Nowa pasja naszej córki. Mm, oby poszło dobrze, wspieramy ją w tym.
Ale sama wybrała tą gimnastykę?
Sama wybrała gimnastykę, więc zobaczymy, jak będzie. Oczywiście ją wspieramy. No i, no i tak naprawdę cały czas gdzieś się mijamy, tak? Kiedy mój mąż leci na przykład na mecze czy na reprezentację do, do Warszawy, to wtedy ja zostaję, wraca, wymieniamy się, teraz ja jestem w pracy na trzy dni, no i zaraz wracam do mojej rodzinki.
A jak tak patrzysz właśnie na dziewczynki, no to sobie myślisz, rety, przecież one dopiero co się urodziły, teraz mówisz druga klasa. Kiedy to szybko tak wszystko zleciało, nie?
No właśnie, <laughs> no właśnie, no właśnie. Bardzo szybko ten czas leci, ale, ale dużo się też dzieje.
No właśnie, dużo się dzieje. Na chwileczkę ciebie nie było. W, w, chyba w życiu każdego człowieka pojawia się taki moment, że chciałby rzucić wszystko i pojechać gdzieś z plecakiem. Tak jak cię znam, to zawsze mówiłaś, Paula, ja kiedyś po prostu powtórzę program Azja Express tylko w realnym swoim życiu prywatnym. Udało ci się?
Nie jest to tajemnicą, że zazdrościłam ci bardzo tej przygody i zawsze to, fa- to faktycznie to jest prawda. Zawsze
Słuchaj, może będzie kolejna edycja, zapraszamy tutaj. <laughs>
<laughs> faktycznie jest tak, że zawsze marzyłam o takim, takim wyjeździe. Zresztą jeszcze za czasów karate bardzo dużo podróżowałam i to z moją przyjaciółką Olą i stwierdziłyśmy, że powtórzymy kiedyś tego typu wyjazd i to był taki prawdziwy backpack. Słuchajcie, byłam z plecakiem na Dominikanie, gdzie codziennie zmieniałam miejsce pobytu, gdzie zwiedzałam, było bardzo aktywnie, spaliśmy pod namiotami w, w różnych, w różnych miejscach, dużo aktywności. No i pojechałam na Dominikanę też, żeby poznać bachatę, bo Dominikana, bachata pochodzi właśnie, tradycyjna bachata pochodzi z Dominikany. No a jak do, wiecie, moi drodzy, to to jest moja nowa pasja.
E, ale to jest nie tylko pasja, tylko już teraz pewien projekt biznesowy.
Mówisz y, także o...
Ale powiedz mi, poczekaj, tylko każdy tak będzie mógł sobie z ulicy przyjść na, na trening do tej, do tej twojej siłowni?
Mhm. Oczywiście tak. I powiem wam też, że to jest niesamowite, że do Barcelony przylatuje bardzo dużo Polaków.
Mhm.
Ja organizuję takie bootcampy. Mam Healthy Team w Polsce, oczywiście mam mój kochany Healthy Team, ale też teraz buduję Healthy Team w Barcelonie. Mam nie, niesamowitych um, trenerów i organizujemy bootcampy, takie sobotnie treningi. I słuchajcie, na te treningi specjalnie przylatują też Polacy czasami z Polski.
Mhm.
<laughs> Także będzie miejsce dla, dla turystów z Polski, którzy na przykład przyjadą na mecz
Damian, weekend w Barcelonie.
Może, oj, z przyjemnością.
i będą chcieli e, potrenować z nami.
Ale Aniu, ja muszę zapytać o to, co się dzieje teraz w naszych sercach kibicowskich, bo ty pewnie też jesteś kibicką. Widzieliśmy Roberta, jak strzelił gola w meczu z Wyspami Owczymi i on potem powiedział, że ta cieszynka była sekretem rodzinnym, <laughs> czyli zasłonił oczy, uszy, buzię po, po golu. Powiedział, że to była dedykacja dla ciebie, bo nie było ciebie na meczu, wtedy miałaś urodziny. Mówisz, że to był sekret rodzinny. Jak ty odebrałaś tę cieszynkę? Możesz nam coś więcej zdradzić?
No to był sekret.
No weź no.
<laughs> Jak to mówi moja córka Laura, to jest sekret, sekretu się nie mówi. E, to był nasz sekret, ale, ale no zdecydowanie reprezentacja budzi wiele emocji. E, mój mąż już jest piętnaście lat w reprezentacji Polski. Um, I wiadomo, przeżyliśmy wiele pięknych chwil z reprezentacją, jak i wiele, wiele tych, też dużo tych przykrych <clears throat> momentów. Jedyne, co mogę powiedzieć, bo też nie chcę się wypowiadać w jego imieniu, ale Robert bardzo przeżywa te mecze, bardzo mu zależy i wiem o tym, jak bardzo chce.
Mhm.
Także tego typu znaki to są takie nasze połączenia między nami, ale po prostu wiem, jak, wiem, jak też mu jest ciężko.
Jasne. A powiedz, a w domu wy rozmawiacie też o tym tak, tak po prostu, tak po ludzku. Przychodzi zmęczony, czasami sfrustrowany, ty jesteś pewnie takim, jakimś taki, takim katalizatorem dla niego, tych, tych emocji?
Wiesz co, myślę, że jak każda żona jest katalizatorem i wsparciem dla swojego męża i to jest bardzo ważne i zawsze wspieram mojego męża i zawsze będę go wspierała. Um, I oczywiście są takie trudniejsze momenty, ale Robert zawsze w domu, jak jest, stara się skupić na rodzinie i na dziewczynkach.
Mhm. Czyli odcinamy to wszystko.
Mhm. No
Jasne.
Ale oczywiście rozmawiamy też o problemach.
pewnie.
No pewnie, że tak, nie boimy się tego.
Słuchaj, dzisiaj będziemy jeszcze tańczyć baciatę, gdzie wszyscy w Polsce nazywają ją ciebatą.
Ja nie mogę się doczekać, szczerze mówiąc. Wiesz, że tego nigdy nie robiłem.
No nie wszyscy, no nie wszyscy.
<laughs> Nie, to jest oczywiście żart.
Ale spróbujemy się nauczyć. Mówisz, że nawet kawałek drewna, tak jak ja...
Nawet, słuchaj, ty masz takie miękkie kocie ruchy, nie, już tak sobie nie do, dowalaj.
Słuchaj, zdecydowanie tak i chciałabym dzisiaj też Państwu pokazać, że naprawdę baciata to jest taniec, który jest dla wszystkich, niezależnie od wieku, niezależnie od poziomu wytrenowania, niezależnie od tego, czy wcześniej ktoś tańczył, czy nie tańczył, to jest pewna forma aktywności. I chciałam też powiedzieć, że od momentu premiery baciaty w mojej aplikacji to jest number one.
Mhm.
<laughs> Baciata wyprzedziła moje programy treningowe teraz i naprawdę jest duże zainteresowanie, co cieszy. No a nie wiem, czy Państwo wiecie, taniec też niweluje depresję, stany depresyjne, poprawia humor. Także myślmy też o tym, co pozytywnego wnosi taniec.